Wiosna porą życia jest, świat Wielkanoc wita. Uśmiech i życzliwy gest w ludziach dziś zakwita. Świętujmy Pana zmartwychwstanie, stworzyjmy świąteczne śniadanie. Szynkę, żurek i jajeczko malowane baby, keks mazurek, a na deser będzie czekolady. Święta idą święta, święta wielkanocne. Wszystkim tu składamy życzenia gorące. A my na te święta czekamy z tęsknotą. Będą baby, mazurki, zjemy je z ochotą.
To zabawa na wybitki grać, pisankami stukać i się przy tym śmiać. Czyje jajko pęknie, ten przegrywa. Stłuczoną pisankę wkłada do koszyka. Raz, dwa, trzy, stukasz ty. Jajko o jajko, wszyscy stukają i na wybitki wesolutko grają. Raz, dwa, trzy, stukasz ty.
W niedzielę wielkanocną święta Magdalena szła odwiedzić grób Zbawiciela. Nagle na drodze spotkała zmartwychwstałego Chrystusa. Bardzo się uradowała i spostrzegła ze zdziwieniem, że z radości jajka w koszyku przybrały kolor czerwieni. Tak legenda stara głosi. Na pamiątkę wydarzenia malujemy odtąd jajka i nosimy do święcenia.
Pisanki to już zwyczaj wspaniały. Kiedyś panny chłopcom pisanki dawały. Święta wkrótce święta, święta wielkanocne. Wszystkim tu składamy życzenia gorące, zdrowia, pomyślności, no i miłych gości, wspaniałej pogody, dyngusowej wody!